Squeezy na bicie ziomal.
Skurwysyny się patrzą, co to za bandit fura? Auto prowadzi murzyn, obok ziomek z podwórka. Skurwysyny się patrzą, co to za bandit fura? Auto prowadzi murzyn, obok ziomek z podwórka. W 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 W. Co drugi
Gabryśka jeden G jak złapie.
Ej, ale kurwa, co wy zrobiliście?
Random.
Ale mi
Gabryśka.
Moje.
Gabrysia twoja.
Twoje
Moje. Moje, jak chuj. Ja wam mówię, to jest moje.
Gabryśka, proszę.
Easy, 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 easy.
Proszę. Gabryśka, proszę. Proszę.
Nie no,
Surykata ma.
Niepewny się chwieje na mieście, podasz mu łapę i skoczysz w areście. W najgorszym wypadku wyjebie się dupa i sprzeda samochód kupiony na słupa. Jak wpadam, zawijam wszystko, zabierę to zdzirę, bo stoi za blisko. Biorę za kudy, bo widzi, że stoi. Skarbie jak wchodzę, to nie ma, że boli. Ja W W A, W W W W A, W W W W A, W W W W A. Chodź i pokażę, jak może być pięknie. Psychika twarda, choć dupsko ma miękkie. Jak mówi, że bierze, to bierze na dwa. Ściąga gacie i gra. Kręcę, zwiję, łapię, szyję. Teraz jak patrzą, nie kryję. Teraz nam patrzą na ryje. Suka nie piszczy, a wyje. Lata lecą, w końcu czuję, że żyję. Dzięki za światło, kuzynie.
Mówili do siebie, wrac...
Max.
Ej, dwie legi
Dwie legi.
Maxi, łap to.
Dwie legi, ja pierdolę.
Jo.
Ole jedno.
Co jest?
Maxi masz sto pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent, ale nie złapię tego.
Maxi.
Proszę, na piątej
Jak chuj, że dwie legi loczy.
Maxi.
Proszę, na maga.
Kurwa, Maxi. A tyle.
Nie, no nie wierzę. Czemu ten
Gabryśka złapała.
I Witsom chuj.
Nie no, lewy nie złapałeś znowu?
Nie złapałem znowu.
Ja pierdolę.
Pier...
Brudasik, jak ja kurwa jestem u siebie. Jak bijali czarni granatem hukowym, to słyszałem kurwo na glebę. Zobacz jak po tylu latach, ranach ciapa ty numerem jeden. Jeden coś gadał, bla bla i na tym skończył bycie gangsterem. Kurwy syny się patrzą, wolno podjeżdża fura. Auto prowadzi ciapa, a w powietrzu czuć skuna.
Skurwysyny się patrzą, co to za bandit fura? Auto prowadzi murzyn, obok ziomek z podwórka. W W W W A, W W W W A, W W W W A, W W W W A. Joseph, bratan, Joseph, bratan, Joseph, bratan, Joseph, bratan. Mówią Boże, przemawia szatan, świeży Mercedes i latam.
Bratan, Joseph, bratan.
Squeezy na bicie ziomal.
Wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Piątki się dzielą, się kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy. Może się skończyć aferą. Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają funky. Biorę oryginał i pierdolę plastik. Wisiory na karki, złote zegarki. Dresowy styl na systemie Nike. Miejska dżungla. Miejska dżungla. Pies zawija kumpla. Pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla. Na smyczy mam...
Pierdolę, na moim prędki, kurwa!
Ja to łapię.
Pierdolę na maga, kurwa!
No dajcie mi to. Kurka, tiksuj to mi, iksuj mi to.
Kurwa łapie, to nie ma chuja, nie?
Oj tak.
Kurka, tiksuj.
Jak tego lewy nie złapiesz, to ci
Ile jest magów?
Jeden, dwa, trzy.
zajebie kopa i cię zabije.
Nie no się zajebie, jak to nie złapię.
Trzech magów.
Dajcie mi to, proszę.
Zrób,
Lewy, dawaj, lewy łapiesz.
No,
Lewy, lewy.
No
To złapie.
Od tego sobie?
Jest moje, zajebiście, nie?
Złapał.
A chuj.
W kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Jadę pod shisha bar, dwóch typów tu problem ma. Bo podchodzę do nich sam, wystraszeni są goryla. U, u, gleba, gleba, łapa jak bochen chleba. U, u, pseudokozaki, dla nich serca już nie mam. Nie ma, że boli, stawaj do walki. Łamane ręce, obite czaszki. Brudny mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres. Wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą. Zawsze na mieście mnie obcinają. Kręcę na stres, Bóg, Angola, Angola, czar, buch. Miejska dżungla. Miejska dżungla. Pies zawija kumpla. Pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla. Na smyczy mam kundla. W kieszeni gotówka. W kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla.
Dobra, piję to. Czekaj. Lega. O, w końcu B H. Na szaszku łapie.
Na maga.
Ej, szaszek sto procent ma.
Dyszki respie oczywiście.
Ej, dobra. Łapać to na szaszku.
Też.
Łapie, wyjeba.
Ale czemu na jej respie?
Patrz, lok do mnie z
Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka.
Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka.
Sweezy na bicie ziomal.
Skurwysyny się patrzą, co to za bandit fura?
Pita taj.
Ej, dobra, ja wlatuję, bo ja wlatuję, pa.
Wypierdalasz.
No daj mi.
Majne kurwa.
Dobra, ja zaatakowałem, jebać cię. Lega, widzisz?
Lega.
I co? I co?
Maga.
Ty nie masz sto procent na to?
Nie, dobra, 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 dobra. Gaba, gaba.
Moja, moja, moja.
Kurwa, łapie to.
Dasz pięćset M jak złapiesz?
No.
Ja pierdolę.
Dasz pięćset M jak złapiesz?
Łap to, łap to, łap to, łap to, łap to. O, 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 o.
Jest, Gabryśka, Gabryśka, zajebiście.
Kurwa.
Kurwa, dzięki.
Ale ma lagi.
To prowadzi murzyn, obok ziomek z podwórka. Skurwysyny się patrzą, co to za bandit fura? Auto prowadzi murzyn, obok ziomek z podwórka. W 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 W. Co drugi niepewny się chwieje na mieście, podasz mu łapę i skoczysz w areście. W najgorszym wypadku wyjebie się dupa i sprzeda samochód kupiony na słupa. Jak wpadam, zawijam wszystko, zabierę to zdzirę, bo stoi za blisko. Biorę za kudy, bo widzi, że stoi. Skarbie jak wchodzę, to nie ma, że boli. Ja W W A, W W W W W W W W W W. Chodzi, pokażę, jak może być pięknie. Psychika twarda, choć dupsko ma miękkie. Jak
Nie.
Lega, na tanc boj!
Mówię.
O, Lega!
Moje, moje. Józef, brata.
Moja będzie.
Józef, brata. Józef, brata.
No, ja mam nauczkę.
Dobra, Fiflak, przyjacielu mój najdroższy, podział
Moja będzie.
Moje.
mamy. Mamy, mamy podział.
Woj znowu.
Patrz, Bartek gra tancem, otrzymał limonkowe buciki, patrz. I chuj nie moje. To Nic.
Jest!
Kurwa.
Patrz, ale on złapał jeszcze,
I tak mam podział.
Fiflak piąty podział.
on jeszcze unikat złapał, kurwa. Jaki chuj jebany.
Jak to kurwa.
Ja mam tylko jeden.